Cześć, zapraszam na deser, w którym lód spotyka się z ogniem, czyli Baked Alaska. Lody są tutaj obłożone bezą i przypalone palnikiem gazowym. Bardzo efektowny i bardzo smaczny deser. Podstawą mojego Baked Alaska jest biszkopt. Biszkopt upiekłam sobie w dużej blaszce piekarnikowej, ponieważ chciałam z niego jeszcze zrobić kolejne ciasto. Przepis jest bardzo prosty. Dodajemy do misy miksera całe jajka, dosypujemy cukier i szczyptę soli i miksujemy na wysokich obrotach do powstania bardzo jasnej i puszystej masy, około dziesięć minut. I masa musi zdecydowanie zwiększyć swoją objętość, tak jak widać tutaj na filmie. Następnie przesiewamy do misy miksera mąkę i ponownie krótko miksujemy, ale już na niskich obrotach miksera, tylko do momentu, aż mąka się wchłonie. I ostatnim składnikiem jest roztopione i przestudzone masło. I ponownie chwileczkę miksujemy do momentu, aż wszystko się połączy. Generalnie biszkopt jest gotowy. Wylewamy go na blaszkę. Ja tutaj użyłam blaszki piekarnikowej, ponieważ w następnym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ciasto mojego własnego pomysłu, czyli krówkę. Wyrównujemy biszkopt i pieczemy go w piekarniku nagrzanym do stu sześćdziesięciu stopni przez dwadzieścia minut. Proporcje na mniejsze biszkopty znajdziecie w opisie tego filmu i w komentarzu poniżej. Następnie przygotowujemy miseczkę. Miseczka ma pojemność około litra i średnicę górną około siedemnaście centymetrów. Wykładamy ją dokładnie folią spożywczą i przekładamy do niej lody. Potrzebujemy około litra lodów. Ja użyłam tutaj dwóch smaków, waniliowe na dół i kawowe na górę. Możecie oczywiście użyć lodów, jakich tylko chcecie. Ważne, żeby to wszystko robić dosyć szybko, bo lody w temperaturze pokojowej błyskawicznie się topią. Przykrywamy takie lody folią, a następnie wkładamy do zamrażalnika, żeby się dobrze schłodziły, naprawdę bardzo dobrze, muszą być bardzo twarde, przez około kilka godzin. I z całego biszkoptu wycinam sobie krążek o średnicy około siedemnaście właśnie centymetrów. Resztę użyję, jak już wspomniałam, do krówki. W następnym odcinku pokażę Wam, jak ją zrobić.
A proporcje na taki mały krążek biszkoptu z jednego jajka znajdziecie w opisie i w komentarzu poniżej. Biszkopt układamy sobie na talerzu i wyciągamy dobrze schłodzone lody z zamrażalnika. Teraz trzeba je wydobyć z tej miseczki, co nie było proste, jak widzicie. No, dosyć przywarły mi te lody do miseczki, dlatego musiałam sobie pomóc nożem, żeby je podważyć, ale w końcu się udało. Usuwamy folię spożywczą, a następnie kładziemy te lody wypukłą częścią do góry na biszkopcie. Jak widać, doskonale do siebie te dwie części pasują. Usuwamy folię, a następnie chowamy całość do zamrażalnika do czasu przygotowania bezy. A bezę robimy szwajcarską z białek i drobnego cukru kryształu. Mieszamy w miseczce. Jak widzicie, po lewej stronie w garnku gotuje mi się woda na takim bardzo małym ogniu. I na tym garnku kładę sobie teraz białka z cukrem, mieszając cały czas, aż cukier się rozpuści. Potrwa to około pięciu minut, a następnie przelewamy te białka z cukrem do misy miksera i ubijamy na wysokich obrotach miksera, aż całość uzyska bardzo sztywną i gładką strukturę. Beza jest gotowa. Wykładamy ją na czubek naszych lodów, a następnie wyrównujemy szpatułką, schodząc powoli w dół, tak żeby pokryć całe lody i biszkopt. I teraz najprzyjemniejsza dla mnie część, czyli opalanie bezy palnikiem. To jest taki zwykły palnik do creme brulee. I opalamy bezę w takim stopniu, jaki lubicie. Może być cała brązowa, może być tylko lekko opalona. To zależy już od Waszej inwencji. Robimy to dosyć krótko, dosyć szybko, ponieważ lody w temperaturze pokojowej dosyć szybko się topią. No i deser podajemy od razu po przygotowaniu. Wygląda bardzo efektownie. Zaraz zobaczycie, jak po przekrojeniu te warstwy się skomponowały. No i widać tutaj ciemną warstwę lodów kawowych, lody waniliowe, no i piękną białą bezę, którą pokryte lody są z wierzchu.
Deser jest bardzo smaczny, choć trzeba przyznać bardzo słodki, wszystko jest w nim słodkie. Ja użyłam akurat bardzo słodkich lodów, ale lody możecie zrobić nawet własnoręcznie, jeżeli chcecie, i wtedy mogą być bardziej kwaśniejsze, bardziej wtedy pasują do słodkiej bezy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do komentowania, do spróbowania tego przepisu koniecznie. Jeżeli spróbujecie, dajcie znać, jak Wam poszło. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć!